Radny Mirecki, proszę bardzo.
Przewodniczący, Pani Wójt, Szanowna Rado. Ja tak, z takim wnioskiem już żeśmy rozmawiali w sumie na komisji ostatniej, ale nie wszyscy radni na tej komisji też są, bo komisje są osobno, w sprawie nielegalnych odpadów w miejscowości Czołówek. Ten temat będzie wracał coraz częściej, ponieważ stan tych magazynów, które tam są, to już nie jest stan katastrofalny. Tych magazynów już tam praktycznie nie ma. Ale zanim jeszcze przejdę do tego stanu, to chciałbym też tutaj nadmienić, że wielokrotnie mieszkańcy tutaj podkreślają i kazali Państwu wszystkim przekazać, że te kwoty, które są mówione za e, jak gdyby utylizację tych odpadów, te dwadzieścia, piętnaście, trzydzieści milionów, które są powtarzane, które dla mieszkańców są zupełnie niezrozumiałe. Nie wiemy, skąd ta kwota jest w ogóle, te kwoty są podawane przez, przez wszystkich, ponieważ nigdy tak w rzeczywistości nie było zrobione tam żadnego audytu. I żeśmy rozmawiali ostatnio z panią wójt na komisji. Ja się bardzo cieszę, że pani wójt podejmuje ten temat, że wychodzi z taką inicjatywą rozmowy o tym, bo już czas najwyższy. Czas już zacząć o tym poważnie rozmawiać. Czas już za to się wziąć. To już dwanaście lat. dwanaście lat, gdzie sytuacja w ogóle się kompletnie nie zmienia. Wręcz pogarsza. Magazyn już się zarwał, ściany już się poprzewracały, beczki już się wysypują na zewnątrz. Było już tutaj trzech radnych, trzech sołtysów. Przedstawiało tą sprawę wielokrotnie wszystkim. I tak, panowie, to, to nie jest tylko problem jednego radnego, jednego sołtysa. To jest problem wszystkich radnych. Jak dojdzie do katastrofy, to wiecie państwo, że to dojdzie do Czołowa, dojdzie do Zagorzyc, dojdzie do naszej całej gminy. To będzie katastrofa, którą nawet nie jesteśmy sobie w stanie dzisiaj wyobrazić. I pani wójt, mieszkańcy panią uposażają do tego spotkania, żeby zrobić to spotkanie w końcu z tym zarządem Starostwa Powiatowego, z całym tym sztabem kryzysowym, który już działa tyle lat, żebyśmy się spotkali, żebyśmy usiedli i żebyśmy o tym bardzo sensownie zaczęli rozmawiać. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie, bo ja nie chcę tutaj też od, uzyskiwać odpowiedzi, że jest przychylność do tego. Tak, ja chcę usłyszeć dzisiaj, że tak, w ciągu dwóch tygodni się spotkamy, usiądziemy i porozmawiamy konkretnie. Zapytamy, starostwo powiatowe, jakie ma stanowisko i już nie będzie tej gry takiej przepychanki między tymi samorządami, bo mamy już dzisiaj narzędzia do tego, żeby podjąć tą tematykę. Już od dwa tysiące dziewiętnastego roku są takie narzędzia. Jest ustawa o odpadach i tam są odpowiednie paragrafy. Mamy świetnego mecenasa. Możemy stworzyć warunki do tego, żebyśmy zaczęli bardzo poważnie na ten temat rozmawiać i realizować krok po kroku i dążyć do tego, żebyśmy zapobiegli tej katastrofie. Ja apeluję też z tego miejsca do całego zarządu Starostwa Powiatowego. Przyjdźcie panowie i usiądźcie z nami i porozmawiajmy. Porozmawiajmy konkretnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę panią wójt o ustosunkowanie się.
Tak krótko może odpowiem. Zamiast tego spotkania ja bym zaproponowała może coś, coś innego. Jak zauważył pan radny, rozmawialiśmy już o problemie czołówka na jednej z komisji, a jeszcze wcześniej z panem radnym Nowowiejskim, jeszcze przed wyborami parlamentarnymi rozmawialiśmy, że trzeba się tym problemem zająć zupełnie rzeczowo. I chciałam Państwu powiedzieć, że jestem już po spotkaniu z panem starostą w tej kwestii. Pan starosta złożył mi jasną deklarację, że dołoży nam pieniędzy do tego, żeby zrobić audyt, żeby sprawdzić, co tam w tym czołówku jest i ile tego jest i ile będzie kosztowała utylizacja. Wspominałam Państwu na komisji o przykładzie gminy Żory, która likwidowała podobne składowisko. Zgodnie z ustawą o odpadach, z artykułem dwadzieścia sześć a, tam są rzeczywiście zapisane takie, takie możliwości prawne, które wręcz pozwala, pozwolą nam na ewentualne późniejsze do, domaganie się zwrotu od y, sprawców, chociaż to, jak wiemy, będzie trudne, bo te postępowania skończyły się tak nie inaczej. Y, więc mówię, jest wola ze strony starostwa, jest jasna deklaracja. Y, Pracownik zajmujący się odpadami, pani Małgorzata Paliwoda, skontaktowała się już z firmą, która wykonywała dla wspomnianej gminy Żory audyt. Dzisiaj wysłała zdjęcia tego, jak wygląda wszystko w czołówku. Firma ta ma się z nami skontaktować w kwestii tego, jaki będzie koszt ewentualnego audytu. Ta firma też, która robiła tam audyt, wygrała przetarg na utylizację tych odpadów.
Ponieważ mówię, deklaracje ze strony starosty padły jasne, więc ja widziałabym sens takiego spotkania z mieszkańcami, ale wtedy, kiedy miałabym do przekazania konkretne informacje. Bo jeżeli zrobimy to spotkanie dzisiaj, jutro, za tydzień, to ja powiem im to samo, co tutaj mówię dzisiaj Państwu. Więc chciałabym takie spotkanie zrobić, owszem, ale w momencie, kiedy będę mogła pójść i powiedzieć im, potrzebuję na to tyle i tyle pieniędzy, jest tam to i to i proponuję konkretne działania. Myślę, że wtedy, wtedy to spotkanie będzie miało sens i będzie to jakieś, jakieś merytoryczne. Zdaję sobie sprawę z tego i ja bym podchodziła do tego właśnie w taki sposób. To Pan powiedział, że to nie jest tylko kwestia czołówka, bo to nie jest tylko kwestia czołówka, ale mówię, chciałabym przedstawić konkretne rozwiązania. Więc nie będę składała dzisiaj deklaracji, że stanie się to w ciągu dwóch tygodni, chociaż może rzeczywiście, może, ale nie będę, nie chciałabym tutaj składać konkretnych, konkretnych terminów. Bardzo mnie cieszy, że również starosta radziejowski podchodzi do tego w taki sposób, żeby nie przerzucać więcej tego tematu, tylko, tylko umówiliśmy się na konkretne rozmowy i konkretne rozwiązania, w tym finansowe. Dodatkowo jeszcze znalazłyśmy program z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Termin naboru wniosków jest do grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Właśnie przeznaczony specjalny fundusz na tego typu utylizację odpadów, więc jeżeli będziemy znać konkretne kwoty, a myślę, że nie będą to tego rzędu kwoty, które krążą w terenie, no to wtedy możemy, chciałabym po prostu na tym spotkaniu przedstawić konkretne rozwiązania, konkretne kwoty i daty. Wtedy, wtedy widziałabym takie, takie rozwiązanie za zasadne.
Dziękuję bardzo. Myślę, że to wyjaśnienie było dość jasne, ale bardzo proszę pana radnego jeszcze chciał zabrać głos.
Hmm, jeszcze raz e, bardzo dziękuję Pani Wójt, że tak poważnie podchodzi Pani do tego i tak szybko Pani działa. E, jeśli będzie takie spotkanie ze starostą w tej sprawie tych odpadów, e, polecam swoją również pomoc. E, na pewno zrobimy wszystko, żeby przyspieszyć tą procedurę. Chciałbym jeszcze też, żebyście Państwo zwrócili uwagę, ponieważ jest jeszcze firma w Koninie, która też zajmuje się takimi odpadami i też utylizowała takie składowiska w Polsce, nie tylko w Żorach, ale też w innych miejscowościach. Także może wziąć pod uwagę też drugą firmę, która też może dałaby lepszą ofertę cenową do przeprowadzenia takiego rzetelnego audytu. I ja bym prosił, że jeśli będzie robiony ten audyt, to żeby on faktycznie był bardzo rzetelny, bo do tej pory, drodzy Państwo, wszystkie służby, które do nas przyjeżdżają, tam do czołówka, to obchodzą ten magazyn dookoła i nawet ani razu tam jeszcze w środku w tym magazynie nie byli.
Więc y, jeśli, nie wiem, można tutaj jakoś panią wójt uposażyć do tego, żeby ktoś tutaj z pracowników gminy przy tym audycie również był, tak żeby to było naprawdę taki przegląd tej całej sytuacji, żeby był no, wiarygodny, tak, żebyśmy wiedzieli naprawdę rzeczowo, co tam się znajduje, ile się tego znajduje i ile będzie to kosztowało. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, że wyjaśnienie pani wójt były wystarczająco dokładne, ale jeżeli chce uzupełnić, bardzo proszę.
Chciałam tylko jeszcze do, do, chciałam tylko jeszcze dorzucić, że tak czy siak będzie to w trybie ustawy Prawo zamówień publicznych, więc będzie rozeznanie ofertowe, więc na pewno, na pewno kwestie kwoty za sporządzenie tego audytu muszą być w taki sposób zrobione. No i kwestia pobrania próbek, wiadomo, to takie zastrzeżenia będziemy robili. To nie może być tylko audyt na wizus.
Dziękuję bardzo. Myślę, że temat jest... Za chwilę panu udzielę głosu. Myślę, że temat został podjęty w sposób rzeczowy, konkretny i tutaj spotkaniami nic nie załatwimy do, do momentu, kiedy nie będziemy mieli pełnych informacji na temat, co jest i tak dalej. To, co pani wójt wspomniała, jeżeli uzyska informację i będzie audyt, wtedy będziemy mogli dalej podjąć kroki. Bardzo proszę, panie radny.
No, sprawa czołówka faktycznie, tu pan radny ma rację, wraca to od kilku lat, ale my częściowo to przecież wiemy, co tam jest. Ja przeglądałem trochę dokumentację, no, to są dwie takie grube teczki, no, że tam są, z tego co pamiętam, bo ja tam mam część wynotowane, to są odpady faktycznie niebezpieczne, to są symbole, no, które tam chyba mówią, prawdopodobnie, bo ja też nie wiem dokładnie, ale że i wybuchowe i tak dalej, no ten audyt faktycznie by musiał być rzetelny. Nie, że ktoś tam nam powie, że ano, bo może farby, może rozpuszczalniki, no może, ale później przy przewozie czy przy utylizacji, żeby nie wyszło tak, że firma zrobi audyt, powiedzmy, no powie milion. Ale przy, później przy utylizacji się okaże, tak jak teraz przy wykonywaniu niektórych inwestycji, że trzeba dołożyć, no bo są inne odpady. No ta sprawa zresztą już wychodziła yy, przy organizacji dożynek. No z tego co ja tam słyszałem ze starostwa powiatowego, no to tam jakieś już anonimy, nie anonimy szły, że, że no są tam odpady niebezpieczne. No jakoś to ominęliśmy i tego, to także mówię, no bo to przyszła rada, przyszły czy pani wójt, czy pan wójt będzie miał problem w następnym roku. Tu ta, faktycznie czytałem o tym programie, no ale do każdego jednego programu trzeba dołożyć z budżetu gminy. No dzisiaj dostaniemy, tak jak mówiłyście, projekt budżetu, ale no jestem za, żeby tą sprawą się rzetelnie i w końcu zająć, przynajmniej żebyśmy wiedzieli.
Jakie są możliwości pozyskania na, dotacji na utylizację, jaki ten audyt, ile to będzie kosztowało, żeby nie chodziły, że dziesięć, faktycznie piętnaście, czy dwadzieścia, czy trzydzieści milionów, a może nawet się nie podejmie żadna firma, żeby to zutylizować. Bo z tego co wiem, jeszcze rozmawialiśmy, bo kiedy dyskutowaliśmy, to dyskutowaliśmy, ale z byłym panem wójtem rozmawialiśmy też o tym i było tak, że on tam gdzieś firmy szukał, to nawet za bardzo nikt bez właśnie takiego audytu nie chciał się za bardzo podjąć utylizacji. Nie za bardzo są firmy chętne, no bo to trzeba jednak zutylizować, to znaczy trzeba spalić czy cokolwiek. Także ten audyt nie to, żeby był jak najmniejszy, tylko powiedzmy jeszcze do tego audytu to dołóżmy te dziesięć czy dwadzieścia procent, bo to jest tak zawsze. Znam życie i wiem, jak to jest. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, że tutaj pani wójt jest na tyle doświadczonym samorządowcem i przetargi publiczne organizowała od lat, że na to uwagę zwróci, że i audyt będzie zrobiony w sposób rzetelny i wybór firmy też. Dajmy szansę podjęcia tych prac, bo dyskusją za dużo nie zrobimy, tylko faktami. Dziękuję bardzo. Czy inne wnioski są?